W zeszłym roku pani Sylwia Ziółkowska przekazała nam do zbiorów nowy zabytek, który odkryła przypadkowo podczas spaceru na plaży na wyspie Sobieszewskiej. Początkowo ze względu na świetny stan zachowania mieliśmy obawy co do wieku tego przedmiotu, ponieważ właściwie wygląda jak współczesna kopia. I żeby rozwiać te wątpliwości, pobraliśmy z zabytku próbkę wiertłem koronowym i wysłaliśmy do datowania radiowęglowego w poznańskim Laboratorium Datowań Radiowęglowych. Po pewnym czasie przyszła data, która rozwiała nasze wątpliwości. Okazało się, że gwizdek możemy datować na drugi, pierwszy wiek przed naszą erą. Sama forma zabytku jest dość prosta, jest on wykonany z poroża jelenia. Jeśli chodzi o jakieś analogie najlepsze, to znamy z tego okresu najwięcej tego typu przedmiotów z Półwyspu Iberyjskiego, ze stanowisk archeologicznych związanych z Celto-Iberami. Natomiast znamy pojedyncze zabytki także z ziem polskich. Sam gwizdek, tak jak mówiłem, ma nieco ponad 2000 lat. Podjęliśmy takie pierwsze próby rekonstrukcji dźwięku, natomiast na razie jeszcze się to nie udało, ponieważ zabytek jakby w części, gdzie znajdował się ustnik, nie ma takiej specjalnej zatyczki, która umożliwia wydobywanie dźwięku. No natomiast spróbujemy jeszcze tego typu rekonstrukcji na kopiach. Sam gwizdek niestety jest znaleziskiem luźnym, wyrzuconym przez morze, stąd jakby nie ma takiego bezpośredniego kontekstu archeologicznego, co nieco utrudnia nam interpretację, ponieważ trudno nam w tej chwili powiedzieć, z jakim wydarzeniem był on związany. No, możemy tylko spekulować, że ktoś go zgubił na plaży, ale inna możliwość to oczywiście, że wypłukała go Wisła lub morze z jakiegoś zatopionego stanowiska archeologicznego lub nawet lądowego stanowiska. Także tutaj jest to dla nas dość trudne do jednoznacznej odpowiedzi. Co do samej jego funkcji, tego typu proste piszczałki były używane w kulturze ludowej, czy nawet do dzisiaj są używane przez myśliwych jako wabiki na zwierzęta, tak? Na przykład jako wabiki na jelenia. No i one wtedy wydają takie dość nieoczywiste dźwięki, które po prostu naśladują zwierzęta podczas rui lub tego typu, lub ranne zwierzęta, które pozwalają jakby zwabić zwierzę myśliwemu w odpowiednie miejsce. No więc być może był on w ten sposób wykorzystywany także w tym okresie przedrzymskim, w tym drugim, pierwszym wieku przed naszą erą.
No, jako ciekawostka mogę powiedzieć, że jest to oczywiście najstarszy w tej chwili zabytek typu instrument muzyczny w zbiorach naszego muzeum. No nie jest to oczywiście najstarszy gwizdek na świecie, czy instrument tego typu, ponieważ najstarsza piszczałka pochodzi sprzed 35 tysięcy lat z południowych Niemiec. Znamy także taki bardzo prosty gwizdek z górnego paleolitu, z południowej Polski. Natomiast, tak jak powiedziałem, no w tej chwili jest to najstarszy gwizdek w zbiorach naszego muzeum. Jest to niewątpliwie duża ciekawostka, którą mamy nadzieję, że w najbliższym czasie uda nam się jakoś udostępnić do zobaczenia dla zwiedzających.